Co kobiety oraz mężczyźni robią atrakcyjnego, a co nieatrakcyjnego? O to dzisiaj będziemy pytać Warszawę.
I na przykład nienawidzę po prostu, jak mężczyzna pluje na chodnik, gdziekolwiek.
No to nie wiem, y, zakładanie włosów za uszy.
Przede wszystkim spojrzenie i uśmiech. To jest, to jest coś, co najbardziej e, przyciąga, uważam, uwagę mężczyzn. Znaczy,
A jak e, facet tak się uśmiecha, tak, tak, tak. No tak, to, to strasznie lubię.
Jeżeli piszą z innymi chłopakami, o, to jest takie.
Za dużo mówi o sobie, znaczy nie potrafi słuchać i cały czas tylko ona, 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 ona i...
Szłam kiedyś z lodem i sobie jadłam tego loda i gościu się wychylił z samochodu i mi się zapytał i mi powiedział, że y, ja mogę zjeść jego loda.
Może jedynie co jakieś takie komentarze, że dziewczyny tak patrzą na to, że facet musi mieć metr osiemdziesiąt, być napakowany i że musi być przy kasie dobrze ubrany, że tak od razu oceniają, że to jest idealny facet.